Cześć, słuchajcie, z tej strony Kamil Wojkowski, jak oni strzelają, a dzisiaj mam dla Was analizę bramki na dwa zero Rakowa Częstochowa z meczu z Pogonią. No i tego, ten błąd tego naszego nieszczęsnego Borgesa, który no te spotkanie na pewno nie zaliczy do tych najlepszych. Ale słuchajcie, zanim powiesimy te przysłowiowe psy na tym Borgesie, przyjrzyjmy się sytuacji, czy tutaj drużyna Pogoni mogła zachować się lepiej. A jak wiecie, prawdopodobnie zawsze można zachować się lepiej i na to zwrócimy uwagę. Znowu, celem tego filmu nie jest kwestia bronienia poszczególnego zawodnika, którego błąd prawdopodobnie przyczynił się do tej straty bramki, ale do zastanowienia się nad tym, jak powinniśmy jako piłkarze, jako trenerzy, jako kibice patrzeć na futbol i być może z tego coś wyciągnąć, by następnym razem takiej sytuacji po prostu uniknąć. Słuchajcie, na początku e, bramka, jak to wyglądało, no i zobaczymy ten nasz błąd, czyli jest zagranie, Borges przyjmuje, no próbuje tego Yeboaha nawinąć, no nie udaje się, Yeboah wpada w pole karne, uderza, podaje, nie ma to w sumie znaczenia, Crnac e, dobija, Raków ma drugą bramkę. No i dobra, no i fajnie. E, cofniemy sobie to, słuchajcie, jeszcze. Dobra, no i teraz co tutaj się stało? Znowu, z perspektywy analizy, z perspektywy trenerskiej są pewne rzeczy, które, pewne strefy na boisku, które mają kluczową, kluczowy priorytet, żeby je bronić. No to przyjrzyjmy się, czy Pogoń to wszystko tutaj e, rzeczywiście broni tych stref. No w tym momencie ustawienie, ok, mamy tutaj przycięcie krótkiej piłki, mamy przycięcie e, bezpośredni pojedynek z Crnaczem, mamy tu zawodnika, który wraca i będzie krył, krył sobie tego nabiegającego lewego skrzydłowego. Jest, słuchajcie, dośrodkowanie, nie wyszło, nie trafia Crnacz w piłkę i jesteśmy, słuchajcie, w tej naszej nieszczęsnej sytuacji. I dla mnie to jest kluczowy moment. I nie tyle kluczowy moment, bo Borges i Yeboah, a kluczowy moment, bo zawodnicy Pogoni, jak ta tutaj trójka, a może nawet czwórka. No bo teraz tak, słuchajcie, przejmujemy piłkę, teoretycznie jesteśmy w fazie przejścia, czyli teraz to my będziemy kontraatakować. Niekoniecznie, ja się z tym nie zgadzam, ponieważ w tym momencie ten zawodnik, czyli Borges, on nie ma kontroli nad piłkę, piłką otwartą, dodatkowo jest w pojedynku jeden na jeden, nadal powinniśmy traktować, że jesteśmy w fazie obrony, nadal jest to działanie awaryjne. No i oczywiście to, co on zrobił tutaj, no to nie powinno mieć miejsca, no bo próbował wygrać ten pojedynek z Yeboahem, jakby go wygrał, to wszyscy by mówili, nie no, Borges świetna kontrola, świetnie jeden na jeden, e, wyłączony, wyłączony w ogóle zero stresu, nie, ekstra, mega zawodnik. Ale co jest, słuchajcie, kluczowe? My, kluczowa jest ta tutaj strefa, którą ja sobie zamarzę, bo przez to, że ci zawodnicy, zresztą zaraz włączę wam to nagranie, to zobaczycie, kiedy ci zawodnicy zareagują. Przez to, że oni w tym momencie tu odpuszczają, zamiast hej, szybko zbiegamy, idziemy sobie w tą stronę, to Yeboah będzie miał więcej czasu, żeby wbiec, a przy okazji dużo trudniej będzie kontrolować osobę, która jest za naszymi plecami, jeżeli ruszamy się w dokładnie w tym samym kierunku, co, e, co ona. To może, słuchajcie, puścimy trochę tego naszego światła.
I teraz zobacz, jest ta strata i teraz stop. I teraz dopiero w tym momencie jest reakcja tych yy, zawodników. To teraz, o nie, Yeboah będzie wbiegał w pole karne. Dzięki przez to stracili prawdopodobnie szerokość tego paska. Ja do końca nie wiem, jaka ta szerokość jest, ale myślę, że wtedy zamiast z tej strefy Yeboah by miał gościa już tutaj, gdzie byłoby, byłoby mu dużo trudniej tą piłkę zagrać. No i teraz słuchajcie, jedziemy dalej. Hop i zobaczcie, gdzie ten Yeboah był w stanie podejść. I dlatego, że ci zawodnicy nie byli ustawieni, nie zabezpieczyli prawidłowo przestrzeni. Yeboah uderzał, nie uderzał, Crnac znalazł się, świetnie się zachował, to trzeba mu oczywiście oddać za plecami przeciwnika. Mimo nawet, słuchajcie, jak sobie zobaczycie, to że zanim on tutaj wbiegał, to ten zawodnik, który krył Crnacza, on skontrolował jego, o, tu mamy ten ruch, on skontroluje jego, jego ścieżkę, że hej, ma za plecami Crnacza. No ale ta sytuacja jest na tyle dynamiczna, że kończy się właśnie tym. Dodatkowo, słuchajcie, pamiętajcie, jeżeli bronimy pola karnego, mamy tak zwaną sytuację awaryjną. Nie może być takiej sytuacji. Cofniemy sobie o tą sekundę. Tutaj zawodnik z numerem osiem leci na tyłku. Lecimy na tyłku po ziemi, żeby jak naj... podnosimy nogę, spróbować zrobić wszystko, żeby pozbyć się i nie, po, nie pozwolić e, przeciwnikowi strzelić tej bramki. No ale w tej sytuacji, e, czy można było zachować się lepiej? Można było zachować się lepiej jako cała drużyna. Oczywiście czapki z głów dla Yeboaha, dla Crnacza, e, Borges, jasne, tutaj popełnił błąd. Jednak pamiętajmy, z perspektywy piłki nożnej, po to jest tych zawodników jedenastu, żebyśmy starali się to ograniczyć, a mamy dopiero dziewiętnastą minutę. I ja okej, po, wiem, Pogoń, finał, ale no mieli tu o co, e, o co grać. E, no głowa, głowa do góry dla nas, kibiców, trenerów, piłkarzy, jeżeli jacyś to oglądają, to jest wskazówka. Słuchajcie, to jest kwestia wolicjonalna, tu nie, nie trzeba być, być super technikiem, super taktykiem, rozumieć grę, to po prostu trzeba wiedzieć, że te, które strefy trzeba na pewno zabezpieczyć i to po prostu zrobić. Także słuchajcie, tyle ode mnie. Jeżeli chcecie być na bieżąco z innymi analizami, zostawcie suba, zostawcie lajka. Do zobaczenia w następnym odcinku, jak oni strzelają. Siemanko, cześć.